Jest. Witamy na meczu, kolejnym meczu Euro, UEFA Euro Cards dwa tysiące szesnaście. Dzisiaj odbędzie się meczyk Anglii, którą poprowadzi
Adrian Boss.
Witamy, a z drugim przeciwnikiem jego będzie Francja, którą poprowadzi Krism. A kibicem jest...
No. Mateusz Matti zero cztery.
U ciebie, Adrian, podobno stu kibiców jest, ale to trudno, może jakoś damy radę.
No na pewno. No to myślę, że zaczynamy.
Jedziesz, rozpoczynaj. Anglia rozpoczyna i czekamy na puste saszetki. <laughs> Brawo!
Dobra, to mm, ja sobie zacznę właśnie otwierać. E, no weźmy na przykład saszetkę jako pierwszą. Mm, z przodu mamy Cristiano Ronaldo, no to zobaczymy, co będziemy mieć w środku. Polujemy oczywiście na Anglików.
Tak jest.
Pierwszy zawodnik twarzówka John O'Shea. Dalej Jarosław Rakic z Ukrainy. Top duet Gareth Bale z Walii. Passion and Pride z Albanii. O, Mathieu Valbuena z Francji, no to coś dla Was.
Ale to bez punktu.
No i Giorgio Chiellini z Italii, czyli no niestety tutaj nie miałem bramki, no to teraz Wy.
Teraz my jedziemy. Coś mi tutaj widzę, bateria zaczyna coś ta popsuta, ale to... I uwaga, mamy Williams, Ilmas, Rosicki, Tobżer, Szwajcaria, Niemcy i Italia.
C S K, Switzerland i Włochy.
Niestety zero zero dalej. Jedziesz.
No to teraz saszetka, z przodu mamy Garetha Bale'a. Zobaczymy, zobaczymy, czy przyniesie mi jakiegoś gola. Claudiu Keseru z Rumunii.
No, fajnie.
Motyczyński z Polski.
Dla nas fajnie.
O, proszę, ekspert Ronaldo, fajna karta.
Ło.
Dalej e, Eleven z Belgii. Evans z Irlandii Północnej. E, no i na koniec Dynamo z Portugalii, Eliseu. No niestety nie ma goli. Nie ma goli. No, tak.
No to my jedziemy z Bale'em saszetkę. Co tutaj mamy? <clears throat>
Tomasz Hubocan.
Hubocan, Hoban. Znowu autograf. Hamels, Szwecja, Szwecja jedenaście,
O, ładna karta.
No.
Skoda, Czechy i Brunt, czyli do przerwy zero zero. <laughs> Jedziesz dalej.
To już widać, dobra. Lecimy z saszetką numer trzy. Znowu mamy z przodu Ronaldo
Tak jest. Ho.
Jakiego?
Z przodu, no.
A.
i Hendrik z Irlandii, Seferovic ze Szwajcarii. O, proszę, ładną kartę trafiłem. Event Event, Luka Modric. Fajnie.
No.
Passion and Pride ze Szwajcarii. O, proszę, mamy pierwszego gola. Raheem Sterling strzela gola dla Anglii. Jest właśnie jeden zero.
No to pięknie.
I na koniec jeszcze bazówka Mesut Özil.
Idziemy dalej.
Dobra, jedziemy naszą trzecią saszetkę z, z Millerem. I mamy Belgia, Nainggolan. Mamy Ikera Casillasa na, na legendzie chyba to jest, tak jest. Ładna karta, kolejna. Laurent Kościelny, <clears throat> chyba Francja.
Francja!
Proszę.
<clears throat> jeden jeden. No, już nie jest źle. Lukaku, Denisow i Mączyński. I ostatnie saszetki, czyli ostatnie pięć minut. Jedziemy. jeden jeden.
Jedziemy. Mamy z przodu saszetkę z Lewandowskim, Modriciem. Zobaczymy, no, czy będziemy mieć gola dla Anglii. Bo na razie mamy remis. E, bazówka Cedric z Portugalii. Kolejna Carvalho. O, proszę, mamy autograf Ronaldo, super kartę.
O, fajnie, fajnie.
E, bazówka Stepanienko. No i dwie ostatnie karty. Gunnarsson z Islandii i Kaderabek ze Czech. No niestety tutaj nie było kolacji. No na razie jeden jeden. No zobaczymy co.
We, <clears throat> we, we Francji już się cieszą, wiedzą, że nie przegrają, a jest szansa na wygranie. <laughs> Uwaga. I mamy Szwed, to nie da nam zwycięstwa. Veloso,
Veloso, o, nie mam. O, miałeś eksperta Ronaldo, my też mamy.
ekspert Ronaldo. Jakby tu ktoś miał Portugalię, to już dwie bramki w jednej saszetce. Islandia jedenaście.
Belgia, nie Belgia, tylko Szurle i na ostatnie. Ja!
Ja, jest.
Patrzcie się tu, mamy króla strzelców, Laurent Kościelny. Ostatnia karta.
No to gratuluję, gratuluję.
Coś pięknego, dziewięćdziesiąta minuta spotkania.
No niezły fart.
No niezły, ale ten sam gość, patrz, powtórk, już powtórka jest.
Mhm.
Także, Adrianku, dzięki za spotkanie.
No.
Jeszcze przed tobą dwa mecze grupowe. Masz szansę jeszcze wygrać dwa mecze i awans blisko.
No tak, tak.
No, fajna zabawa. Gospodarze wygrali, no, tym razem.
No zdarza się tak.
No.
No, czasem sędziowie pomagają, ale nie w naszej grze.
Ale ten mecz był bardziej wyrównany niż...
<laughs> Ale ciekawy był, ciekawy. No.
No, minuty właśnie.
Drużyny były bardziej równe niż na Portugalia, Albania.
No, no to co? Mecz się odbył w niedzielę. Miłej
No.
go weekendu, niedzieli. Pozdrawiamy Cię i zapraszamy do oglądania widzów kolejnych meczy zarówno Adriana, jak i, jak i Francji.
No jak i też innych właśnie uczestników biorą udział w tym.
Tak jest. Dzisiaj, dzisiaj podobno ma być jeszcze kilka meczy, także Adrianku, wyłączamy, kończymy filmik. Dzięki, zapraszamy do oglądania. Cześć.
Zapraszamy. Narka, pa i bye bye. Hej!
Hej.